Dzień dobry, dzień dobry, Mobile Coders z tej strony, witajcie. Siedzimy w kolejnym B M W. Jest nim G trzydzieści pięćset trzydzieści D. Samochód, e, no dosyć świeży, niedawno odebrany z, z serwisu. E, klientowi tutaj kodujemy wszystkie rzeczy, kodujemy między innymi roz-, ale także chcemy mu wykodować tutaj start-stop, a start-stop przycisku od start-stopu nie ma w tym samochodzie, ponieważ jest to miękka hybryda. A w miękkiej hybrydzie autko startuje domyślnie na trybie komfort i zawsze silnik gaśnie. To, co zrobimy, to zakodujemy domyślny tryb Sport Individual, czyli autko będzie startować w trybie Sport Individual z ustawionymi parametrami komfort skrzyni, silnika i układu kierowniczego. I w tym momencie pojawiać się będzie informacja, że jest Sport Individual i przy każdym starcie auto tak będzie startować, nie trzeba będzie tego przycisku wciskać. Dzięki temu będziemy mieć zdeaktywowaną opcję Start Stop. A teraz już kodujemy zegary Alpina i zobaczcie, jak będzie to wyglądać. Pach.